Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Shade, a to kolejny odcinek przygód wesołego misia w grze Lumberjack, czyli drwal. Dotarliśmy do jakiejś autostrady nad jeziorem, jakaś rzeka. Czym prędzej tutaj zjeżdżamy, niszczymy samochód i dotarliśmy do bramki. Hmm. Wygląda na to, że jakiś żółw tam na dnie potrzebuje pomocy. Pewnie chce się wydostać stamtąd. Ja tam wejść nie mogę na razie. Ale mogę popsuć trochę tutaj rzeczy naokoło. I co teraz? Jeszcze tutaj te rury. Tego zepsuć się nie da. Psujemy stoły. Okej. Uzbieraliśmy już wystarczająco dużo surowców na ulepszenie narzędzia. Mamy porządną siekierę. I teraz pewnie tak jest. Możemy zniszczyć tutaj tą tamę. No i żółw uratowany. Chcę chyba pogadać. O! Mogę wskoczyć mu na grzbiet. Aha. Już rozumiem. Oczyszczamy jezioro. Pojawiły się lilie wodne. Koleś sobie surfuje. Chociaż na jeziorze to raczej słabe fale do surfowania. No ale niech mu tam. Hmm. Tu jeszcze są jakieś zabudowania. Spróbuję się tam dostać.
Znowu nazbieraliśmy dość surowców, żeby ulepszyć narzędzie. Mamy piłę łańcuchową. No to teraz tutaj do tej autostrady. No tutaj spo-, spowodowaliśmy dosyć poważne utrudnienia w ruchu. Tutaj ktoś siedzi pod tym drzewem. Jakiś koleś, dobra, obudził się. Rodzina żółwi znowu razem. A to co to za zwierzaki? Jakieś szopy? Oczyśćmy tutaj tą drogę. No tu koleś zamienił się w D J-a i tam jakąś muzyczkę zapodaje. Jakiś beat. Tego nie mogę ruszyć na razie.
Mogę już wymienić narzędzie? Jeszcze nie. Tutaj mamy jakąś, jakąś pułapkę. Aha, jeszcze te barierki. Dobrze, no to zniszczymy barierki i może wtedy będzie wystarczająco dużo surowców na e, ulepszenie e, siekierki. O, dobra. No, tego zawaliska wciąż nie możemy usunąć. Możemy zniszczyć tę ciężarówkę. Tam jakaś kula dyskotekowa jest. Aha, oni sobie tańczą w rytm muzyki. Dobra. I co dalej? Może to? Tak. Hmm. No, narzędzia nie mogę na razie ulepszyć, ale skąd wziąć więcej surowców? No to jest pytanie. Drzewa to nie. Tutaj nie mogę przejść. O, może ten słupek jeszcze.
O, jaka brama fajna powstała. To też można zniszczyć. Dobra, to mamy surowce. No to teraz idziemy to zamienić. No i wreszcie możemy pozbyć się cysterny. To bobry budują tamy. Lecimy dalej. Nie wiem, co te ikonki y, robię, także jak ktoś się orientuje, no to dajcie znać w komentarzu pod filmem. Zoo. Miś zmienił się w tenisistę. No i mamy tutaj do uwolnienia hmm, parę zwierzaków. Musimy te bomby odpowiednio kierować. Oj, na razie kiepsko mi idzie. O, dobrze. Brama rozwalona. Dobrze, rozwalmy na razie ten wózek. Pierwszy zwierzak uwolniony. A tego tutaj to chyba trzeba tą bombą. Hmm. Okej.
Hmm. No, nie wiem, czy uda mi się trafić. Muszę tutaj jakoś popróbować. Nie tak. Tak też nie. O, udało się. Teraz, żeby tam trafić, no to trzeba chyba tutaj kombinować. A masz. Jeszcze raz. No. Prawie dobrze. Teraz. Teraz idealnie. Jeszcze tutaj. Ok, powstała ścieżka. Teraz jak tu trafić w ten budynek? Zaraz, a może uda się w tą wyrzutnię bomb od razu. O! No i chyba o to właśnie chodziło. Tarzana obudziliśmy. Misiek górą. No dobrze, tam widzę w oddali jakiś port, ale tym się zajmiemy w przyszłym odcinku. Dzięki za uwagę, do usłyszenia, hej!